Witam Państwa. Mam przyjemność gościć w siedzibie Architektów Kariery Grzegorza Turniaka, prezesa B N I, powiedziałabym prekursora tematu zarządzania karierą w Polsce. Cieszę się, że jesteś z nami i witam.
Witam.
Wykorzystując ten moment, chciałabym zadać dwa pytania, bo jesteś zdecydowanie mistrzem networkingu. Z chęcią słucham wszystkiego, co na ten temat mówisz. Patrząc na to, na, na to, co mówią nasi klienci i z czym się zmagają, to w momencie poszukiwania pracy czy zmian zawodowych często mają wyzwanie z wykorzystaniem tego, w czym ty jesteś mistrzem, właśnie tego networkingu. Albo się tego boją, albo nie wiedzą, jak do tego podejść.
Mhm.
Co byś im poradził?
No jest to trudne rzeczywiście wyzwanie, a dla mnie jeszcze trudniejsze, ponieważ mnie to przychodzi z łatwością. Kiedyś zrobiłem sobie test Gallupa na talenty, tak zwany Strengths Finder, i tam wyszło coś takiego, co Hania Ignaczewska, szefowa Gallup Institute, mi powiedziała tak: Grzegorz, ty jesteś osobą, dla której nie ma nieznajomych, są tylko znajomi, których jeszcze nie poznałeś. I ja jestem taką rybą, która pływa w wodzie i ma nauczyć innych pływać. No mam sobie, ale żarty żartami. Pierwsza rzecz jest taka, że trzeba mieć świadomość, że to jest umiejętność taka sama jak każda inna. Taka sama umiejętność, jaką każda z nas, każdy z nas, profesjonalistów, powinien mieć w swoim portfolio kariery. Trzeba mieć zawsze aktualny życiorys. Trzeba mieć y, pewną wprawę w wywiad, na chodzenie na interwiu o pracę. Trzeba mieć elementarną biegłość w internecie, trzeba mieć elementarną biegłość w językach, trzeba mieć elementarną tak zwany business acumen, czyli pewne no, nakierowanie na biznes, że <clears throat> niezależnie od tego, w jakiej organizacji jestem, staram się jakiś wkład dawać i powodować, żeby rzeczywiście ta organizacja dzięki mojej pracy się rozwijała. Więc tych takich rzeczy trzeba mieć. Trzeba mieć coś takiego, co kocham mówić niestety po angielsku, need of urgency, czyli pewien taki dynamit i pewien takie dopinanie spraw do końca, żeby nie było, że no ja no wysłałem maila, no i już uważam, że sprawa jest załatwiona. Przed chwilą dzwoniłem do jednego z moich kolegów, no on wysłał maila, uważa, że sprawa jest załatwiona. No ja się dziesięć lat temu w S A P-ie tego nauczyłem, że nie ma, że wysłałem maila, już mam z głowy temat.
Mhm.
Sprawa ma być zrobiona. Wysłanie maila nic nie oznacza, nie zwalnia siebie odpowiedzialności, więc branie odpowiedzialności na siebie.
Mhm.
Tych oczywiście strategii jest, tych tak, rzeczy w portfelu jest wiele, natomiast to, co jest istotne przy networkingu, to jest to, że jest to umiejętność, która do tej pory po pierwsze jest niedoceniana, nie do końca rozumiana, trochę w Polsce zdewaluowana poprzez komunę, gdzie no wszyscy wszystko załatwiali i nam się wydaje, że my żeśmy odziedziczyli właściwe umiejętności networkingowe. Nie. To jest rzeczywiście, wychodzimy od pierwszej zasady, od zasady wzajemności. Ja pomogę tobie, ty pomożesz mi. I to jest pierwsza zasada. Druga zasada to jest taka, że sieć kontaktów no, wymaga odpowiednio wczesnego budowania i takie moje ulubione znowu powiedzenie, takie właśnie chyba przysłowie, nawet nie wiem, arabskie czy chińskie, wykop studnię, zanim będzie spragniony. Przyjaciół trzeba sobie z przyjaciółmi budować relacje wtedy, nie wtedy, kiedy są potrzebne, tylko zanim będą potrzebne. I to jest tego typu rzecz.
Mhm.
Druga rzecz jest taka, że ludzie jednak cały czas tkwią w takim, w takiej iluzji, że ogłoszenia zdobywa się przez ogłoszenia, Yy, praca zdobywa się poprzez ogłoszenie o pracy.
Tak.
Kiedy ja dziesięć lat temu kupiłem sobie na lotnisku w Kopenhadze książkę Richarda Bolesa, czy Bolesa, What Color is your Parachute? Jakiego koloru jest twój spadochron?
Mhm.
To nagle on pokazuje, że no wtedy jeszcze internet nie był taki znany, ale w nowszych książkach jest ta sama, ta sama historia. Rozpocznij, yy, siadaj do internetu wtedy, kiedy na koniec dnia, kiedy już skończysz szukać pracy. Czyli do internetu, do oglądania ogłoszeń o pracy to możesz sobie usiąść o godzinie ósmej, dziewiątej czy dziesiątej, kiedy już cały dzień zajmowałeś się szukaniem pracy. Siedzenie w internecie, odpowiadanie na oferty, szukanie, to nie jest szukanie pracy.
Mhm.
To jest oczywiście skanowanie rynku, przygotowanie, tak natomiast większość ludzi siada, cały dzień siedzi przy komputerze, wyśle dwadzieścia trzydzieści ofert, naprzegląda sobie kupę stron, wciągnie ich to niesamowicie i na koniec dnia mówi, no ja dzisiaj cały dzień szukałem pracy.
Jeżeli.
Ty nawet nie położyłeś się koło szukania pracy, nawet nie usiadłeś koło szukania pracy. Cały dzień trzeba się spotykać z ludźmi.
Nasi klienci mówią, że to jest trudne, tak? Albo że nie lubią tego robić, albo że nie wiedzą jak. Od czego powinni zacząć, jeżeli chcieliby być skuteczni w poszukiwaniu pracy, wykorzystując networking? Od czego powinni zacząć?
Co, no to jest od zmiany przekonań. Tak ładnie chyba Robert Ford powiedział. Jeżeli uważasz, że możesz, to możesz. A jeżeli uważasz, że nie możesz, to nie możesz. Więc jeżeli uważają, że tego networkingu nie potrafią, no to się nic wielkiego nagle nie stanie. Jeżeli zaczną chodzić, to to im nie będzie działało, bo mają przekonanie, że to nie działa. W związku z czym pierwsza rzecz, uwierzyć, że networking działa. Uwierzyć, że fakty są faktami. Badania pokazują, że osiemdziesiąt procent osób znajduje pracę przez rekomendacje, przez polecenie, przez kontakty osobiste, dziesięć, piętnaście do dwudziestu przez ogłoszenia.
Mhm.
Że to jest tylko margines, a drugi jeszcze paradoks poszukiwania pracy polega na tym, że tak naprawdę pracę nam pomagają znaleźć znajomi nie z tego pierwszego kręgu, tych naszych piętnastu, dwudziestu najbliższych znajomych i przyjaciół, z którymi żeśmy chodzili do szkoły, na studia, z którymi żeśmy byli w jednej i w drugiej pracy, tych ludzi, których naprawdę dobrze się znamy, przyjaźnimy, tylko z ludźmi, których tak naprawdę w większości nie znamy. Przypadkowośmy się poznali na jakimś spotkaniu, na jakimś stowarzyszeniu, na jakimś klubie, na jakiejś imprezie i oni tak naprawdę w większości przypadków pomagają nam w nowych otwarciach. Dlaczego? Dlatego, że ten nasz krąg znajomych w zasadzie znamy te same otwarcia, chodzimy ty sam, tymi samymi ścieżkami, znamy tych samych ludzi, pracujemy w tej samej branży i oni tak naprawdę niewiele wiedzą, co się dzieje na kraju. Oni wiedzą o tym samym, o czym my wiemy, już więcej nic nie wiedzą, a potem mają ten sam punkt widzenia. Natomiast kiedy przyjrzymy się i odnowimy relacje z tymi, których stosunkowo słabo znamy, to ci ludzie są nam w stanie rzeczywiście otworzyć pewne drzwi.
Mhm.
No ja podam przykład prosty. Jedna z moich znajomych, kadrówek, którą pamiętam, poznałem z dziesięć lat temu, z rok czy ze dwa lata temu dla jej firmy zrobiłem szkolenie, wykład. I teraz usłyszałem, że wypada za burtę, no bo wypada, wysłałem do niej maila, mail wrócił, dowiedziałem się, że wypada za burtę, szuka pracy, słyszałem o otwarciu. Zna, dwa razy żeśmy się widzieli, prawda? Dwa razy żeśmy się widzieli.
Mhm.
Ja przy swoich piętnastu tysiącach kontaktów na kogoś dwa razy widziałem, no to jest raczej w tych tysięcy, tak.
piętnaście tysięcy kontaktów, z czego pamiętam, że mówiłeś, że połową co najmniej zarządzasz stale i aktywnie, tak.
Świadomie, w miarę tak. I, i teraz, i teraz to on nagle, no wie, słuchaj, jest we Wrocławiu otwarcie. On mówi, nie, ja dowiedziałem się, że to jest niespecjalny właściciel tej firmy. Ja mówię, słuchaj, ty przez dziesięć lat, ile lat byłaś, ile lat temu byłaś na ostatnim interwiu?
No pracuję piętnaście lat w korporacji, nie było na żadnym interwiu. Ja mówię, ty pojedź tam nie po to, żeby tą pracę zdobyć, tylko żeby przećwiczyć robienie interwiu, bo to jest zupełnie inna umiejętność. I im bardziej takiego twardego masz przed sobą przeciwnika, tym się lepiej przygotujesz, tym niekoniecznie tą pracę możesz zdobyć, ty możesz o niej nie zabiegać, ale trzeba ćwiczyć mięśnie, trzeba też, tak się ćwiczymy tężyznę fizyczną i trzeba sobie trochę pobiegać, czy na siłowni, czy, czy na jakiejś ścieżce, czy gdzieś. Tak samo tutaj trzeba to poćwiczyć, czyli większość ludzi znajduje pracę przez te słabe kontakty, przez tych, któryśmy widzieli raz, dwa, trzy razy w życiu, rozsyłamy im życiorysy, spytamy, dzwonimy i tak dalej. Jest to oczywiście trudne, dlaczego ludzie to nie stosują, bo jednak w większości obawiamy się odrzucenia. I to jest coś, co ja <laughs> pamiętam ze szkoły średniej, jak była jakaś dyskoteka, no tak, chłopcy, moi koledzy tam lekko się nie zneutralizowali i swoich obaw, no to na tą salę do tańczenia nie wchodzili. Ja zawsze wchodziłem na trzeźwo, nie miałem z tym problemu i widzę, że w życiu rzeczywiście biorę to bardzo trzeźwo i nie mam z tym problemu, a ludzie rzeczywiście mają lęk, że co będzie, kiedy ktoś mnie odrzuci. Ja zadzwonię, a co powiedzieć, a od czego zacząć. Znowu, na rynku polskim jest kilka książek, które rzeczywiście pomagają precyzyjnie przejść przez ten proces. Jest książka Michelle Tullier, Networking, czyli jak osiągnąć sukces w karierze i w życiu zawodowym. Genialna. Osoba, która napisała, jest introwertyczką, jest osobą, jest konsultantem kariery, podobnie jak tutaj ty i twoja, twoje, twój zespół. I ona po prostu przeszła przez wszystkie mordęgi rzeczywiście budowania sieci kontaktów sama i ze swoimi klientami, więc napisała najlepszą możliwą książkę, uważam, na świecie z szukania pracy przez kontakty. I tam podała takie dwa pojęcia.
Mhm.
Misja strategiczna i sesja rozpoznawcza. Misja strategiczna to jest tak, że idę do moich znajomych, tych bliskich, tego bliskiego kręgu piętnastu do dwudziestu ludzi, mówię, słuchaj, znasz mnie parę lat, jak sądzisz, co ja powinienem robić? Znasz trochę rynek, znasz ciekawe rzeczy, jak uważasz, gdzie ja powinienem dzisiaj pójść, co ja powinienem robić? I tam jest cała, cała taka seria pytań, które się powinno zadać, spotkać na piętnaście minut, pół godziny, godzinę, w zależności jaką mamy relację, ile ktoś ma nam czasu poświęcić. Kiedy już sobie z kilkoma ludźmi porozmawiamy, gdzie oni nas widzą, my sami wiemy, do czego się nadajemy, ale nagle ludzie nam dają troszeczkę inny wgląd. Oni potem troszeczkę inaczej widzą rynek niż my, trochę widzą inaczej nas. No, kiedy sobie to zrobimy, to robimy tak zwaną sesję strategiczną, czyli już siadamy z kilkoma osobami. Część to są te same osoby, część inne, pytam, że słuchaj, chcę dojść tam. Jak tam mam dojść twoim zdaniem? I wielu naszych przyjaciół, znajomych chętnie, tak jak znamy się na medycynie, na polityce, na piłce nożnej, na paru jeszcze innych rzeczach, chętnie nam podpowie. Na ile my to przez pięć czy przez dziesięć podzielimy, to jest jedno, natomiast to, co jest istotne, to jest istotne, żeby rzeczywiście wiedzieć, dokąd chcę pójść i wiedzieć, jak tam dojść, bo niestety większość z nas nie wie, jak tam dojść. Albo używa te same ścieżki i potem się dziwi, czemu nie doszedłem, no przecież już pięć razy próbowałem. No ale próbowałeś w ten sam sposób, spróbuj w inny, spróbuj w inny. Więc tam jest fantastycznych kilka modeli, natomiast te dwa modele, misja rozpoznawcza, sesja strategiczna, to jest w ogóle podstawa A B C albo każdego z poszukujących nowych wyzwań, czy to aktualnie pracujących, czy tych, którzy gdzieś wypadli za burtę i szukają nowych wyzwań, więc, więc ta wiedza jest, tylko prawda jest smutna taka, że ludziom się tego nie chce robić po prostu i to jest najprzykrzejsze.
To prawda.
Jesteśmy na początku grudnia. Grudzień to taki czas podsumowań, a przynajmniej przydałoby się podsumować ten rok i zbudować parę refleksji na ten nowy nadchodzący. Co jako osoba doświadczona i też prezes Stowarzyszenia Konsultantów Kariery, która zainicjowała <laughs> i autor książki Alchemia Kariery oczywiście, co byś poradził naszym klientom i osobom, które będą oglądały ten
I autor książki Alchemia Kariery. No cóż.